Global Mentoring Walk jest to inicjatywa globalna. Idea jest bardzo prosta. Uznani liderzy spacerują z aspirującymi do tej roli mentees, czyli paniami, które chcą przedyskutować swoje wyzwania zawodowe lub prywatne.
Ten klimat, atmosfera, też niesamowita staranność w doborze par, które ze sobą spacerują, powoduje, że nie tylko klimat tego wydarzenia jest absolutnie unikatowy, energia, ogromne też relacje, które się budują w tak krótkim czasie, bo spacer trwa 3 godziny, natomiast my często jesteśmy już potem na tyle zaprzyjaźnieni ze sobą, czy zaprzyjaźnione ze sobą, że te relacje pozostają.
Poruszyliśmy wiele ciekawych wątków i przede wszystkim wymieniliśmy doświadczenia na te same sprawy, ale trochę z innych punktów widzenia i z innych etapów kariery. Dla mnie mega ciekawe.
Na pewno to jest mój pierwszy raz w roli mentee, więc nie wiedziałam, czego się spodziewać po moim mentorze, ale bardzo się ucieszyłam, że znaleźliśmy wspólny język. Dzięki temu rozjaśniło mi to troszeczkę, planując moją ścieżkę zawodową, w którą stronę mogę iść, jakie mam możliwości, jakie przeszkody mogę mieć również po drodze, więc spojrzenie na to, co może mnie czekać, było dla mnie bardzo cenne.
Pomysłodawczynią tej inicjatywy była Geraldine Laybourne, partnerka biznesowa Oprah Winfrey. Będąc bardzo zajętą, zabieganą kobietą, a jednocześnie mającą wiele próśb, żeby się z kimś spotkała, przedyskutowała wyzwania, zapraszała panie do swojego codziennego spaceru po parku. I później Vital Voices jakby przejęło tą inicjatywę i od wielu, wielu lat takie spacery odbywają się w wielu miastach na całym świecie.
Wielokrotnie byłam mentiską w różnych programach rozwojowych, które stawiały na wzmocnienie pozycji liderskiej kobiet. I te programy bardzo dużo mi dały i czuję teraz potrzebę przekazania tego, czego sama doświadczyłam, innym kobietom, w szczególności w ramach Global Mentoring Walk.
Bycie mentorem to też jest taki przywilej dzielenia się swoimi doświadczeniami, ale najcenniejsze, myślę, jest, kiedy dzielimy się swoimi porażkami, ponieważ nie jest łatwo mówić o swoich słabościach, nie jest łatwo mówić o tym, co nas złego spotkało. Najchętniej chcemy to wymazać z pamięci, ale najważniejsze jest wyciągać wnioski.
Uważam, że kobiety mają wielką moc, wielką siłę, ale też musimy się bardzo, bardzo wspierać. Więc cieszę się, że mogłam wystąpić i powiedzieć o swojej historii, o tym, że niemożliwe staje się możliwe bardzo często i trzeba wierzyć w swoje marzenia.
Ja jestem w swoim życiu otoczony przez kobiety, więc jakby dużo dobra od nich dostałem, więc staram się go zwracać jakby jak tylko mogę i to jest taka moja personalna, powiedziałbym, motywacja, a taka może zawodowa bardziej, że bardzo mocno wierzę, że jednak zróżnicowane zespoły pracują lepiej i to się u nas sprawdza. Ja sam byłem jednym z prowodyrów tego, że w naszym zarządzie pojawiły się kobiety i to naprawdę bardzo nam pomaga, w szczególności w takich trudnych czasach, które mamy teraz.
Nie chciałabym popadać w pewnego rodzaju stereotypy, ale dużo się mówi i też badania pokazują, że jednak dużo takiej empatii w biznesie, takiego właśnie empatycznego leadershipu, przywództwa płynie właśnie od kobiet. Także wydaje mi się, że często jak patrzymy na zarządy, warto jest mieć takie zrównoważone zarządy, gdzie jest i głos kobiet, gdzie jest głos mężczyzn, ponieważ wtedy zapewniamy pewną różnorodność opinii, spojrzenia, perspektyw. I myślę, że to jest bardzo ważne, żeby kłaść nacisk na tę równowagę.
Cała historia nam pokazuje, że kobiety należy wspierać i należy dbać o równość. I ta równość nie tylko powinna istnieć w biznesie, bo tym na przykład moja fundacja się zajmuje od lat i też Vital Voices, ale w ogóle mam takie poczucie, właściwie chyba przekonanie, że równość zaczyna się w domu. Jeżeli nie będzie tej równości w domu, nie będzie równości w biznesie. I to wsparcie właściwie zmiany kulturowej jest nam dzisiaj niezbędne. Jakby nareszcie pożegnanie patriarchalnego podejścia do świata, do rodziny, tak żeby kobiety rzeczywiście poczuły się równe i wolne.
Wspieram kobiety, bo jestem kobietą, bo kocham kobiety, widzę w nich ogromną siłę, widzę, jak bardzo bywają niedoceniane oraz jak bardzo same się nie doceniają. Chciałabym, żeby to się zmieniło. Mam córki i też po części robię to dla nich. Po prostu chcę, żeby ten świat, w który wkraczają, był po prostu trochę lepszy. Ten spacer to jest taka rozmowa ze mną samą sprzed iluś lat, sprzed 10, sprzed 15, sprzed 20, czyli żeby się ośmielić, żeby być odważnym, żeby czasem ryzykować, żeby trochę zdusić w sobie tego własnego krytyka.
Wyszła kwestia konfliktu zbrojnego, wojny na Ukrainie. Zastanawiałam się, czy należy tę inicjatywę kontynuować i stwierdziłam, że tym bardziej jest to potrzebne, dlatego że to pokazuje, jak ważne jest wsparcie, jak ważne jest zaangażowanie. Zapraszając do tej inicjatywy też kobiety z Ukrainy, zgłosiło się kilkanaście takich pań.
Mostly social, about the children education maybe in Poland, and to talk about how we manage it in Ukraine. And the another part is business, because I'm a corporate worker, so this is a huge part of my life. So I would be interesting to hear the separate opinion on that.
Pomoc, zwłaszcza w tej sytuacji, w jakiej znalazła się Ukraina w trakcie wojny, jest Odruchem serca. Każdego, każdego człowieka. Ja nie znam, tak naprawdę ja nie znam ani jednej osoby, która by w mniejszy, większy sposób nie angażowała się w pomaganie Ukraińcom, głównie kobietom, które przyjechały do nas po 24 lutego. Kiedyś tak się mówiło dosyć zabawnie, że pomaganie jest takie fancy, że pomaganie jest cool. Teraz jest potrzebą. To jest, myślę, najbardziej naturalny odruch każdego z nas.
Czy wie pani, kim jest pani mentee?
Jedno zdanie, wiem, że jest lekarką, która skończyła studia na Ukrainie, rozpoczęła swoją trochę działalność i przyjechała do Polski i będzie próbowała tutaj siebie odnaleźć i zacząć pracować w naszej służbie zdrowia.
Wierzę, że potrzebujemy teraz bardzo dużo energii, żeby się dzielić w tych czasach i że dzisiaj nowy wymiar ma, co to znaczy być solidarnym, co to znaczy wspierać kobiety. Bardzo dużo widzimy siły w kobietach z Ukrainy, które przyjechały.
Solidarność to słowo, pojęcie, działanie ma szczególne znaczenie dzisiaj i to jest takie nasze polskie pojęcie. Solidarność otwiera drzwi, solidarność pomaga, solidarność wspiera. Więc solidarność jest pojęciem, które jest ponadczasowe i które będzie zawsze aktualne, bo jakby na to nie patrzeć, kobiety powinny się wspierać, powinny tę solidarność okazywać, no i dlatego tu jesteśmy.